Hiszpania wielu osobom kojarzy się z emocjonalnym, a jednocześnie powściągliwym wyrażaniu emocji flamenco. Charakterystyczne pozy, praca dłoni i wystukiwany obcasami rytm był szlifowany przez uczestników warsztatów flamenco zorganizowanych w ramach czternastej edycji Festiwalu Kultury Hiszpańskojęzycznej ¿Qué pasa? Wielbiciele kraju Almodovara mogli przy pomocy grupy Baśnie Właśnie przenieść się w świat hiszpańskich baśni, których aż kipiało od emocji niczym z latynoskiej telenoweli. Oprócz świetnej zabawy, publiczność przypomniała sobie mądrości minionych pokoleń.
Coś, na co niekoniecznie można zapracować. Co niekoniecznie pracowitość przyciągnie.
Opowiadamy z reguły baśnie z bardzo różnych miejsc na świecie, więc baśnie zawsze się czymś różnią. W baśniach hiszpańskich jest dużo problemów matrymonialnych.
Jest dużo takich emocji w baśniach hiszpańskich, w sensie, że to też wynika trochę z miejsca, skąd pochodzą. Jest ta energia, dodatkowo jeszcze muzyka, która dzisiaj też nam uczestniczyła, to też dodatkowo nas jako opowiadaczy napędza do tego, tak? Do, do jakiejś tam ekspresji i tak dalej. Natomiast w innych baśniach przykładowo no, zdarzają się baśnie z rejonów, gdzie jednak musimy trochę bardziej się strofować, opowiadać spokojnie, a dzisiaj mogliśmy się trochę tak bardziej uwolnić z tego wszystkiego.
Latynoska atmosfera udzieliła się też uczestniczkom konkursu piosenki hiszpańskojęzycznej. Konkurs odbył się na dziedzińcu Muzeum Archeologicznego, gdzie przy nastrojowej hiszpańskiej muzyce można było poczuć się jak na prawdziwej fieście.
Jest większe zainteresowanie na pewno, większa chęć wśród osób zgłaszających się i więcej luzu, być może też wynikającego z tego, że ¿Qué pasa już jest takie, zrobiło się swojskie i poznańskie i po prostu, po prostu jest miło, towarzysko, jest, chodzi głównie o to, żeby się dobrze bawić.
No na pewno jestem bardzo zadowolona, czuję wielką radość, mimo że nie było kompetencji między, między wszystkimi uczestnikami tego konkursu. I cieszę się, że ta praca, w którą włożyłam w przygotowanie piosenek, została doceniona.
Festiwali w Poznaniu tej jesieni jest bez liku, ale tylko jeden jest tak gorący. Mowa oczywiście o czternastej edycji Festiwalu Kultury Hiszpańskojęzycznej ¿Qué pasa?, który przenosi poznaniaków do Hiszpanii poprzez kulinaria, poprzez naukę języków czy na przykład flamenco. Aż chce się krzyknąć ole.